25 kwietnia. Piękny dzionek mamy. Jestem na tej super ziemi. Tak to wygląda. Poszłem po szpadel. Zawsze to było sucho, ale teraz jest totalnie sucho, chociaż popadało parę, nie wiem, 15 mm. Nie wiem, czy to samemu jedną ręką to nie robota. Wapienko 3 lata temu siano jeszcze się nie rozpuściło. Tak wygląda. Jak tu konkurować z czarnoziemami tam na wschodzie? Może za 10 lat tu się zrobią czarnoziemy, a tam piaski, nie wiem, trudno powiedzieć. Zobaczyć, jeszcze jest wapieńko. Że my dbamy o ziemię. Materia organiczna jest, proszę zobaczyć. Że nie było materii organicznej. O. Materia organiczna jest, o. Jest, jest. O. Nawet jest. Nie wiem, czy będzie widać. Jest materia organiczna? Jest. No to o co chodzi w ogóle? O. Jest. Jest materia organiczna. Jedną ręką to nie robota. Tak wygląda. Wapienko jeszcze nie rozpuszczone. O. Tutaj też. O. Ktoś powie, że materii organicznej nie ma. O. Jest. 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 Nie dbamy o glebę. O. Dbamy. Wapienko nawet jest. O. No i plony będą. Czarnoziem tu będzie za 10 lat. A tam, gdzie są czarnoziemy, to będą piachy. Dbamy o materię organiczną, proszę zobaczyć. Żeby nie było, że nie dbamy o...
O. A mrówki się prowadziły tutaj nawet. Ale jeszcze chociaż mrówki żyją. A tu są lepsze trochę warunki wilgotnościowe. O. Minimalnie lepsze, chociaż sucho też jest. Proszę zobaczyć. Ale przemokło. 15 mm spadło, to przemokło 3 cm tej ziemi. Tej ziemi. A tej super ziemi tutaj to przemokło, spadło 15, a 15 mm spadło, to przemokło, nie wiem, 2 mm. O. Tyle przemokło. 15 mm deszczu. Tyle przemokło. Tak to wygląda. Uczyć, proszę, profila gleby tutaj. 15 mm. Proszę zobaczyć. Deszczu. Ktoś mi powie, że my nie dbamy o próchnicę. To dbamy o próchnicę. Nie powie, że nie dbamy o próchnicę. Proszę zobaczyć. Dbamy o próchnicę. O. Dbamy o próchnicę. O. Że my nie dbamy o próchnicę. Wapienko jest, wszystko jest. O. Próchnica jest. I co z tego? Nic z tego.